Zrobię to. Uda mi się. Mogę to zrobić. To jest moje pierwsze rapowanie. Nigdy wcześniej tego nie robiłam. Nazywam się Anna Saj i żyję według planu. A to jest moja gorąca szesnastka. A teraz? Bóg jest po twojej stronie. Zawsze bierze cię w swoje dłonie. Jego miłość wszystko otacza, daje ci wsparcie i zawsze wybacza. Bóg zaplanował twe życie szczęśliwe. Chce ci dać radość i to jest prawdziwe. Twoja dusza czasem o tym nie pamięta. Dla Ducha Świętego to tylko zachęta. Gdy wątpliwości są stanem twej duszy, oddaj to Jemu. On je skruszy. Ludzie cię krzywdzili? On to widział i za to go zabili. Czasami napadają cię wątpliwości z powodu innych ludzi podłości. Ich zachowanie to nie twoja wina. Nie wiedzą, co to jest dobra nowina. Duch ma zawsze strategii wiele, niektórych nie znajdziesz nawet w kościele. Krytyka, oskarżenie i samozniszczenie. Nie robi tak nowe stworzenie. Kultura nowego człowieka to to, co nas w niebie czeka. Radość, miłość i pokój rozlewa się tam jak rzeka. Bóg jest ze mną, to wiele dla mnie znaczy. On swoją mocą pokona wielkich graczy. Małymi krokami osiągam wielkie cele. Nie poddaję się, to nie ceregiele. Duch Święty, pomocnik mój i obrońca, zawsze mnie prowadzi, gdy nie widzę końca. Dawaj mi miłość w tych czasach epidemii. Niech się skończą te czasy pandemii. Koronawirus przyszedł z zaskoczenia, ale dziś widać wielkość stworzenia. To było dla mnie prawdziwe wyzwanie, ale zaangażowałam się w ten szczytny cel. Pomagamy, kochani. W opisie dostaniecie link, bądźcie hojni. Dziękuję za nominację Markowi. A nominuję biskupa Adriana Galbasa, księdza Rafała Jarosiewicza, księdza Krzysztofa Kralkę i Armię Dzieci. Wow! Zrobiłam to!